Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja jestem troszeczkę zaspana i mój głos też jest troszkę zaspany. Dajcie mi chwilę. Jeszcze chwilkę. Jest godzina 9:14. Witam was w filmie, w którym Instagram będzie decydował o moim dniu. Instagram, czyli wy. O, budzik. Jest trochę zimno. Ja się zaraz pytam was, co mam zjeść na śniadanie, ale nie powiedziałam wam najważniejszego. Jest to film, w którym wy decydujecie o moim dniu, ale na odwrót. W sensie Instagram nie wie o tym, że ja to robię na odwrót. Wszyscy dowiedzą się dopiero na tym filmie, że to było na odwrót. Będę dzisiaj wybierać te rzeczy, które mają mniej głosów, a nie więcej. W ostatnim filmie mieliście do wyboru na śniadanie owsiankę lub jajecznicę, a dzisiaj zrobimy tak bardziej ogólnie, czyli słodkie śniadanie albo słone śniadanie. Od razu pytam też o włosy i o make-up i o outfit, ponieważ o godzinie 11:30 muszę wyjść z domu, bo jadę na paznokcie, które też wy będziecie wybierać. Witam w mojej kuchni. Ubrałam spodnie. Większość głosów ma słodkie, więc dzisiaj robimy słone jedzenie. Pytam się was dalej, co pić do śniadania, bo ja zawsze piję herbatę. Zawsze, nigdy nie piję kawy. No i herbata ma więcej <laughs> głosów, więc musimy się napić dzisiaj kawy. Was w mojej łazience. Ja już jestem po śniadaniu. Widzieliście, zjadłam sobie już śniadanko, wybrałam koszulkę na lewą stronę. A, no patrzcie, ubrałam tak koszulkę, to jest w ogóle koszulka mojego chłopaka, która jest na mnie jak sukienka. Wybraliście włosy rozpuszczone, więc robimy spięte. Będę je spinać pewnie tu tak na górze jak zawsze. Wybraliście kolorowy makijaż, więc robimy taki stonowany, klasyczny, taki jak robię zawsze, więc w sumie nic, żadnej wariacji tutaj nie będzie. Witam was w łazience, dlatego że będę myć twarz i ogólnie robić sobie taką poranną pielęgnację, a później zabieram się od razu za make-up, za włosy i za outfit. Make-up i fryzura zrobiona. Mam nadzieję, że to może być upięcie, ponieważ ja nie chodzę zazwyczaj z związanymi włosami, poza tym moje włosy są aktualnie trochę za krótkie na to, żeby je związać dobrze. Wybraliście, że mają być rozpuszczone, dlatego upięłam. A make-up miał być kolorowy, ale jest stonowany. Dzisiaj totalnie nie wyszły mi kreski, są dwie różne inne, ale może jak będę stała daleko, to nie będziecie tego widzieć. Sprawdzam, co wybraliście, jaki outfit. Dałam wam do wyboru albo jeden kolor, albo kilka kolorów, ponieważ chcę to zrobić trochę inaczej niż ostatnio, bo ostatnio dałam wam dwa outfity do wyboru, wy wybraliście po prostu jeden z nich. Teraz chciałam zrobić jakoś inaczej, żeby to nie było dokładnie to samo, co w ostatnim odcinku, gdzie kontrolowaliście mój dzień. Więcej głosów jest na Kilka kolorów, więc musimy wybrać jakiś jednokolorowy outfit. Wydaje mi się, że najwięcej rzeczy w jednym kolorze to jest kolor czarny, w sensie, że czarne rzeczy i czarny kolor. Robimy super ekstra przejście ze skakaniem, jak zawsze, także 3, 2, 1, zmieniam outfit. Ubrałam najbardziej bezpieczną i najbardziej ciepłą opcję, jaką posiadam. W sensie mogłabym ubrać się cieplej, <laughs> ale bez przesady. 4 stopnie jest na zewnątrz, więc nie jest zbyt ciepło. Zwykły czarny basicowy golfik, dodałam jakiś akcent biżuteryjny, złoto-srebrny łańcuch. Spodnie mam takie skórzane, one są skórzane, szerokie, w sensie z ekoskóry. Mam tylko białe skarpetki, mam nadzieję, że nie będziecie źli na mnie, że mam białe skarpetki, bo nie mam czarnych, serio, nie mam, szukam teraz czarnych skarpetek i nie mam. Biorę też czarne martensy i mam też czarną kurtkę, również taką ala skórzaną i czarną torebkę, także jest dzisiaj bardzo czarno. Biorę was ze sobą i jedziemy na pazy, także pytam was teraz zaraz na Instagramie, jakie paznokcie sobie zrobić. Jak wyjeżdżałam z domu, to większość głosów miały paznokcie, które mi się podobały, więc musiałabym zrobić te, które mi się nie podobają. W sensie, może nie, że nie podobają, ale podobają mniej. I wysiadam z samochodu minutę przed, jakby wiecie, godziną, na którą miałam kosmetyczkę i okazuje się, że trzema głosami wygrywają te paznokcie, które mi się nie podobają, więc robię te, które mi się podobają. To jest wszystko takie pogmatwane, ale zrobiłam te, pokażę wam w domu. Grudniowe, idealne do vlogmasów, także jaram się, świeci słońce okropnie. Przeniosę się do miejsca, gdzie nie świeci światło. Podjechałam pod Biedronkę, bo muszę zrobić moje zakupki i zapytałam się was teraz na Instagramie, co mam zrobić. Czy mam zrobić obiad sama, czy mam obiad zrobić, jakby zamówić gotowe. I jeśli wybierzecie, że mam zrobić sama, to pojadę na Drwala, bo nie jadam jeszcze Drwala, a Drwal już jest w maku, także jest 13:20, ja uciekam do Biedronki po kilka potrzebnych rzeczy i jak wrócę, to zobaczymy, czy zrobić sama, czy mam zamówić. Chciałabym zjeść Drwala. Będę zamawiać sobie Drwala, bo wybraliście, że mam zrobić coś sama, więc wy jesteście kochani, bo wy chcecie, żebym ja się zdrowo odżywiała i nie jadła jakiegoś, wiecie, gotowego jedzenia. No, McDonald's chyba jest gotowym jedzeniem, jest fast foodem. Byłam też w Biedronce w poszukiwaniu płatków Teamu X, bo odkąd wyszły te płatki, to ja ich nie miałam, nie widziałam. Byłam w kilku Biedronkach zaraz po wyjściu tych płatków i nic. I dzisiaj byłam w 5 albo 6 i dalej nic, nie ma ich. Napisałam nawet do Maćka z pytaniem. Maciek powiedział, że prawdopodobnie ich już nie ma, bo była jakaś tam ilość konkretna, więc szkoda, bo nie spróbowałam. Nie włączyło mi się nagrywanie, jak zamawiałam, a zamówiłam jak coś, kochani, zamówiłam. Zamykam szybę, że nikt mnie nie słyszał, co ja tu pieprzę. Dzień dobry. Mam sobie kalendarz adwentowy z Haribo, ja kocham żelki, więc to będzie jeden z kalendarzy do vlogmasów żelkowy. Kupiłam Hubę Bubę Kamilowi. Zrobimy test w domu Huby Buby, bo nie jedliśmy jej dobrych kilka lat, a znalazłam w Biedronce i kupiłam banany, mandarynki, jakieś tam bagietki, sałatę, żeby zrobić kolację. Byłam w Biedronce, to zapytałam się was, czy kupić sobie nowego kwiatka. Powiedzieliście, że tak. Jesteście przekochani, bo wy wiecie, że ja kocham kwiatki, także dzięki za to, ale no niestety nie mogę sobie kupić kwiatka. Nie mogę sobie kupić kwiatka, jest mi przykro, bo no nie mogę.
Bo dzisiaj robię na odwrót, tak? A wy jesteście cute i chcieliście, żebym sobie kupiła i sobie nie kupiła. Nie zgadniecie, na czym was położyłam. Naprawdę nie zgadniecie. <laughs> Położyłam was na bagiecie. Mam mój zestaw drwala, mam kolę do picia. No dzisiaj niezdrowo, niezdrowo w kij, trochę mi przykro. Najpierw zakręconych frytków. Jaram się, bo kocham zakręcone frytki. Tylko muszę sobie poradzić, jak... O, spadliście. Nie wiem, czy zauważyliście, ale spadliście. Na bagiecie leżycie na chlebie. Otwieram sos, bo to nie da się bez sosu. Moczam. Mhm. Dobre. Nawet bardzo dobre. Mogłabym być testerką jedzenia. Mhm, dobre. Drwalik klasyczny, bo ja nie lubię żurawiny, ani jakichś takich podwójnych, ostrych, niefajnych rzeczy. Raz w życiu drwala, wiecie? I nawet nie pamiętam, jak smakował. Mhm. Dobre. Hej kochani, jestem z moim bratem, Kaluchem, który był u dentysty i nie może się uśmiechać.
Spuchłem.
Właśnie, a ja kupiłam w sklepie Hubę Bubę i chciałam cię poczęstować. Ale Kamil nie będzie jadł, ale mu...
Mogę zjeść, ale prawą stroną, tylko fragment, no.
Prawą stroną, a otworzysz, bo nie dam rady.
Jo, to jest taka prawdziwa?
Znalazłam ją w sklepie i pomyślałam sobie, o nie, ja to muszę kupić, bo przecież my to jedliśmy tonami, jak byliśmy mali.
Ja pierdzielę, czas dzieciństwa.
Huba Buba to była.
To było tak długie, to miało 1,5 metra dawniej, nie wiem, ile to ma teraz. Ja.
Ja! To jest Huba Buba, patrzcie.
Niby nie znają.
Ostatnio gadaliśmy o tym, że się odkręcało i zakręcało paluchami takimi brudnymi.
No. Ja pierdzielę. Wcinasz sobie tutaj fragment.
Ucina się fragment tak, o, cyk i jest guma.
Cyk. Komu tylko tą stroną.
I jaki smak?
Mhm.
Tak? A utniesz mi kawałek?
No kurde. No ile chcesz.
No taki nieduży kawałek.
Bardzo dobre.
O tak! Ale masz minę!
What the fuck?
Kazaliście mi zrobić ciasteczka, więc robimy zaraz ciasto jakieś, bo robimy dzisiaj na przekór wam, więc <laughs> Kamil dalej próbuje. Idę, możesz się pożegnać.
Dobra guma.
Pokazuję wam pazurki, bo miałam wam pokazać je z bliska, także wyglądają one tak, kciuk jest taki, także mega fajne i będą pasować do klimatu, do grudnia. <laughs> Godzina 18:03. Ja się zabieram za robienie ciasta, ponieważ wybraliście, że mam zrobić ciasteczka, że dalej robimy wszystko na odwrót, no to robimy ciasto i najszybsze ciasto, jakie znalazłam do zrobienia, to chlebek bananowy. Ja to uznaję jako ciasto, to nie jest chleb, to jest ciasto. Także zabieram się za zrobienie chlebka. Mam wam teraz pytanie, co oglądać później, także jak zrobię chlebek, to jak się to będzie piekło, to w międzyczasie będę po prostu coś oglądać, albo film, albo serial. Jeszcze nie sprawdzałam, co zadecydowaliście, także idę piec ciasto, chleb. Ciasto, chleb.
Godzina prawie 19. Chlebek bananowy się piecze, a ja przyszłam do mojego pokoju, żeby zobaczyć, co mam oglądać, czy filmy, czy serial. Jest 55% dla serialu, 45% dla filmu, także odpalam jakiś film. Patrzcie, jaki mam fajny awatar Netflixowy. Tutaj inni ludzie, którzy mają z nami też. To słyszałam, że jest fajne. O, hej. <laughs> Ja już jestem. Jestem już. Chlebek bananowy mój też już jest, także robimy testing. Piękne! Mam nadzieję, że stwierdzicie, że to jest ciasto, bo to jest ciasto. Niech mi ktoś powie, że chlebek bananowy nie jest ciastem. To jest ciasto, także próbuję. Dobre. To jest coś, co akurat mi zawsze wychodzi, także... I yummy. Ostatnim, o co was pytałam, to o kolację. Nie pytam was, co zjeść, a czy zrobić też jedzenie dla Kamila. I oczywiście wy macie dobre serduszka, więc powiedzieliście, żebym tak zrobiła, ale ja dzisiaj robię na odwrót, więc jest mi troszkę przykro. Znaczy cieszę się, że macie dobre serca, ale jest mi przykro, że no jakby teoretycznie nie mogę tego zrobić, ale niech to będzie jedno, jedyne oszustwo w tym filmie. To jest pierwsze oszustwo, pierwsze i ostatnie, ale w dobrej sprawie. Zrobię też Kamilowi kolacyjkę. Dzisiaj byłam w sklepie, widzieliście? I kupiłam takie o bagiety i będę robić kanapeczki. Patrzcie, tu mam bagietę. Nie, bagieta, tu jest majonez, dajcie znać, jaki team jesteście, czy kielecki, czy winiary. U nas w domu jemy kielecki. Tutaj mam szyneczkę, tutaj mam pomidoreczka, ogóreczka i sałatę i będę robić po prostu kanapeczki dla siebie i dla Kamila.
To dla mnie?
Tak.
Proszę Państwa, to się nie zdarza. Maddie musi nagrywać częściej filmy, bo mi nie robi jedzenia. Dziś mi zrobiła.
Nie powinnam ci zrobić jedzenia tak na dobrą sprawę.
A co zaznaczyli widzowie?
Żebym ci zrobiła, ale ja robię na odwrót.
Widzowie, dziękuję wam. Powinienem nie dostać tych kanapek. Nie powinienem dostać tych kanapek.
Próbuj.
Wyglądają pięknie. Dziękuję.
Spróbuj.
Majonez dałaś?
Dałam pod spód, pod sałatę.
Sztos.
<laughs> Bo sobie Kamil tak zażyczył w ogóle, bo ja jem z masłem, ale on nie z majonezem.
Ja jem kalorycznie. Pozdrawiam.
<laughs> Smacznego. Kochani, jest godzina 21:36, moja fryzura już wygląda tak, jak wygląda. Dlatego przyszłam się z wami pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że dzisiaj wybierałam to, co mniej wam się podobało, ale następnym razem już zrobimy normalny, normalny film, gdzie Instagram kontroluje mój dzień, także bez obaw, to tylko taki mały test, taki mały, wiecie, twist, plot twist w tym wszystkim, także mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Widzimy się w przyszłym tygodniu już we vlogmasach. Ja się jaram w opór, także w przyszły tydzień zaczynamy vlogmasy. Do zobaczenia. Przesyłam mnóstwo buziaków, trzymajcie się i pa pa.